Siemanko, witam Cię w materiale, w którym nauczymy się podciągać od A do Z. Pamiętam, jak chyba to było siedem lat temu, kupiłem w Biedronce taki rozporowy drążek. No i zamontowałem go na swojej futrynie. No i zgadnijcie co? Nie mogłem się podciągnąć ani razu. Totalna masakra. Byłem sfrustrowany, mimo tego, że ważyłem chyba pięćdziesiąt dwa, może pięćdziesiąt trzy kilogramy, to nie miałem siły, żeby móc się podciągnąć. A obecnie, po już tych kilku latach, mój rekord w podciąganiu to jest takie fajne, soczyste z dwadzieścia powtórzeń, bardzo dobrą moim zdaniem techniką, bez żadnego zarzucania i tak dalej. I też mam ogromny sentyment do podciągania, bo praktycznie przez swoją całą karierę treningową robiłem takie dwa główne ćwiczenia na plecy, czasem jakieś dodatki, ale tak w takich osiemdziesięciu procentach mój trening pleców składał się z podciągania i wiosłowania sztangą w opadzie tułowia. No i udało mi się zbudować takim treningiem takie plecy. Żeby nauczyć się podciągać, no to fajnie byłoby mieć jakiś drążek, czy to taki stacjonarny, gdzieś na podwórku, czy nawet rozporowy w domu. Prawdopodobnie, jeżeli nie umiecie się podciągać, to mniej więcej wygląda to w taki sposób. Coś, coś takiego pewnie, nie? Albo robicie to z wyskoku. Tak to wygląda? Bardzo możliwe. Pierwszą rzecz, którą możecie zrobić i faktycznie da wam fajne efekty, jest to po prostu neutralny zwis na drążku, czyli wisicie tyle, ile możecie. To jest pierwszy etap. Drugi etap to po prostu podskakiwanie na ten drążek i opuszczanie się tak wolno, jak tylko potraficie. Czyli coś w tym stylu. I tutaj opuszczacie się jak najwolniej, jak tylko potraficie. I robicie tak, powiedzmy, z takich dziesięć wyskoków po cztery serie. Po cztery, trzy serie. Mniej więcej do ustalenia indywidualnie. To jest drugi etap. Natomiast trzeci etap, go można łączyć też w sumie z drugim. Czemu nie? Drugi etap to jest po prostu wybicie się i przetrzymanie tutaj, jak najdłużej możecie. No i znowu schodzenie <laughs> jak najdłużej możecie. W taki sposób. Prawdopodobnie już po jakichś trzech, może nawet dwóch tygodniach będziecie w stanie zrobić z jedno powtórzenie, może nie z idealną techniką, Ale takie, które będzie napa- naprawdę sprawiało Wam e, jakąś satysfakcję. Jeżeli chodzi o ćwiczenia akcesoryjne, które są w stanie zapewnić nam tą siłę, żeby móc się podciągnąć, jeżeli macie dostęp do siłowni, no to polecam tutaj pracę na wyciągu, czyli na przykład ściąganie drążka wyciągu górnego nachwytem czy pochwytem. Kiedy zauważycie już, że zwis na drążku nie sprawia Wam większego problemu, to warto wdrożyć sobie takie, powiedzmy to jedno szóste ruchy, czyli mamy na początku tak i później robimy coś takiego. I robimy tak powtó- tyle powtórzeń, ile tak naprawdę jesteśmy w stanie zrobić. Jeżeli interesuje Cię indywidualnie dobrany plan treningowy, żeby zbudować troszeczkę mięsa w tym roku, no to napisz na maila, na pewno się dogadamy. Tak samo jeżeli interesuje Cię współpraca treningowa lub konsultacja, mail, ogarniemy.